Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj my będziemy gotować szparagi z boczek na grilla. To jest tak, mam tutaj kawałek boczek już pokrojony, taki cienki, cieniutki. Do tego dania potrzebne oczywiście boczek, szparagi. Szparagi też już umyte, końcówka jest usunięta. Obcinałam końcówka. I kilka ząbki czosnek. Zamiast czosnek możecie też dodać cebula. Możecie cebula dodać właśnie. Tu jest sos sojowy. Sos sojowy jasny. Jeden, tu ja mam chyba dwie łyżki. Takie normalne łyżki. Dwie łyżki. I jeden łyżki sos sojowy ciemny. Sos sojowy, niektórzy pytają, dlaczego sos sojowy ciemny i jasny, czy coś tam dodać. Sos sojowy ciemny dodaję dodanie, żeby takie ładny kolor wyszł, jest ciemniejszy, tak ładny, jak dodaję do mięso, mięso jest ładniejszy, mocniejszy, a jak jasny nie daje taki kolor. I do tego jeszcze dodaję sól, oczywiście troszeczkę sól i 5 smaków. Nie mogę otworzyć. Dwie łyżki 5 smaków, 5 smaków trochę więcej dodajemy. I ja kupiłam, to jest na grilla to karkówka, no takie przyprawy. Możemy dodać dwie łyżeczki. Żeby troszeczkę ostro, trochę ostry, może też dodaję papryka chili ostry, mielony. Ten wcale nie jest ostry, tylko kolor będzie ładniejszy. O, i teraz raz pomieszać, a tego boczek musi być troszeczkę poleżeć. I na końcu teraz nalejemy trochę olej, na przykład dwie łyżki, pomiesza i teraz poleżeć około, tak jak macie, jak śpieszy, może być w ogóle nie leżeć, a jak nie śpieszy, może poleżeć gdzieś 15 minut to pół godziny tak poleżeć. Wtedy smak jeszcze taki, będzie smak tak smaczniejszy. O.
Teraz u mnie czas już minęło. Trochę dłużej tam poleżało tego mięso. A i tak, weźmy szparagi. O, od końcu tak powijać. Tak ładnie. Tak, to może być dwie prastki boczek, tak powijać. O, to ten. O, zostaje tutaj ten końcówka. O, tak będzie. O, to już wszystko jest zrobione. Teraz powoli poukładać. O, ja to właśnie chciałam powiedzieć, ja będę to multi-cooker, bo piekarnia u mnie nie działa. Też możecie to piekarnia. To multi-cooker będzie trochę szybciej. Jak używacie multi-cooker, też na początku trzeba trochę pogrzać, 2 minuty, 3 minuty i ustawimy <coughs> 180 stopni i na początku 8 minut. O. O, teraz już koniec te 8 minut i muszę być zmienić do drugiej strony. O, bo tutaj jeden strony. No, pałeczki niewygodnie, tam kramerka też niewygodnie, musi być palce. Gorąco, o, gorąco. Już, o, zmienię. O, teraz ustawimy też 180 na 4 minuty. Już wyciągam, ale bardzo ładny kolor wyszło. Niż ja ostatni raz robiłam. <coughs> Tylko z jedno minus z tego multicooker, bo dużo nie wyjdzie. Wyjdzie tak, bo mało miejsca jest. To musi być tak, niby trochę mało, mało rzeczy, to musi być po dwa razy. To jest jedno minus. Ale ogólnie to bardzo szybko robi. O, ten szparagi z boczek już gotowy. Na zdjęcia jest taka zaparony kolor, ale na żywy ten kolor nie jest tak czarny, bo zdjęcie wyszło takie trochę brzydka. No niestety mamy takie zwykłe kamera. Trzeba koniecznie zmienić. Także wymaga wasza łapy i wasza ten subskrypcji.
Jeżeli podoba się takie danie, możecie spróbować. Jeżeli lubicie boczek, lubicie szparagi, nie wiecie, jak gotować, możecie spróbować mój przepis. Na pewno będziecie podoba. I dziękuję za każde łapy i każdy nowy subskrypcję. I do zobaczenia.